Szalom, szalom, witajcie kochani. Tak, u nas już wiosna pełną gębą, chciałoby się powiedzieć, w sensie krzaczki rozkwitają, zaczyna się robić przyjemnie i coraz cieplej na szczęście. Liczyłem wprawdzie dzisiaj trochę na jakieś większe przejaśnienia, że to światło będzie może nieco lepsze, no ale jest jak jest, dlatego myślę, że musimy jakoś ścierpieć jeszcze odrobinę takiego przedwiośnia. No i pochylić się nad dzisiejszą Ewangelią właśnie w takich okolicznościach budzącej się dopiero do życia przyrody. <clears throat> Kochani moi, przy ostatnich odcinkach często zaznaczałem, że to jest bardzo długa Ewangelia i że trudno jakby pochylić się jakoś całościowo nad tekstem pierwszym, drugim czy którymś tam już z kolei. No dzisiaj w niedzielę palmową oczywiście Ewangelia mówi nam, no, że ostatnie Ewangelie były długie, no to patrz teraz, nie? No bo rzeczywiście w każdą niedzielę palmową czytamy oczywiście opis męki pańskiej któregoś z synoptyków. Opis męki pańskiej według świętego Jana czytamy zawsze w Wielki Piątek. No i kochani, no siłą rzeczy, tak jak przy ostatnich naszych spotkaniach, tak i teraz będzie to, co chcę dzisiaj powiedzieć, tylko takim wrzuceniem kilku myśli, absolutnie nie jakimś całościowym tutaj podsumowaniem tego słowa, które dostajemy na dzisiejszą niedzielę, dlatego że to jest po prostu niemożliwe w mojej opinii. No i myślę, że też jeśli chcemy ten odcinek zawrzeć w jakichś normalnych warunkach czasowych, to siłą rzeczy musimy wyakcentować po prostu kilka drobnych rzeczy. Pierwszą z takich myśli, którą chciałbym się dzisiaj z wami podzielić, to jest to, że czasami dobrze oderwać się Od kontekstu zmartwychwstania, bo zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia, opis męki pańskiej, który czytamy dzisiaj według świętego Mateusza, kończy się zamknięciem grobu i postawieniem straży, tak? Jakby stajemy w takim miejscu, który absolutnie nie daje perspektywy, nadziei, nie daje jakiegoś światła na przyszłość. Oczywiście, no my z naszej perspektywy wiemy, że za chwilę będzie zmartwychwstanie, tak? Ale spróbujmy zobaczyć, czy poczuć się tak jak bohaterowie tamtych wydarzeń, którzy z jednej strony mieli jakieś proroctwa, ale z drugiej strony jakby doświadczenie, ich zachowanie pokazuje to, że w tym momencie jakby stracili z oczu wszelką nadzieję. Że moment śmierci Jezusa był rzeczywiście takim momentem absolutnej tragedii, pewnego końca, rozczarowania, żalu, który przeżywali, biorąc pod uwagę ich doświadczenie z Jezusem wcześniej, ich nadzieje, które gdzieś tam się pojawiały. Myślę, że potrzebujemy to zobaczyć dlatego, żebyśmy też uświadomili sobie, co jest bardzo bogate i cenne na ten ostatni tydzień Wielkiego Postu, jak wielką cenę Jezus zapłacił za nasze zbawienie, nie? Że to nie jest tak, że oho, ho, trochę się pomęczę, umrę, ale zmartwychwstanę przecież. No nie. Czasami to może tak wyglądać infantylnie jakby z naszej perspektywy, nie? Takich zrytualizowanych chrześcijan, którzy co roku jakby wspominają jedno i to samo. A tutaj Ewangelia nas, Słowo nas wyraźnie prowadzi do tego, zobacz, jak wielki koszt Bóg poniósł. Zobacz, co wycierpiał. Zobacz, że doszedł do momentu absolutnie granicznego, do pewnego końca i nie wahał się tego zrobić. I nie wahał się tego zrobić właśnie dla ciebie, właśnie z miłości do ciebie, że to wcale nie jest, wiecie, to nie jest tania sprawa, nie? Moje i twoje zbawienie to naprawdę Boga bardzo dużo kosztowało. Najwięcej. Myślę, że dobrze to zobaczyć w dzisiejszej Ewangelii, tak? Te tragedie, to naprawdę taki krańcowy, mocny impuls, który dostajemy, że nagle zamyka się kamień grobowy i całe nauczanie, cuda, relacje, które Jezus zbudował do tej pory, wydają się mieć absolutny koniec. Nie ma nic. Myślę, że do tego nas Ewangelia prowadzi. Co więcej, tu jest też bardzo ładny kontrast pomiędzy zachowaniem Jezusa a zachowaniem uczniów, tak? Bo widzimy w Ewangelii, że Jezus naprawdę dąży do tego, żeby tę cenę zapłacić. Uczniowie się rozpierzchają, tak? Mamy opis zaparcia się Piotra, który próbuje się wymówić, nie znam tego człowieka, bo boi się o swoje życie. A co robi Jezus? Jezus konsekwentnie idzie do tego, żeby tę cenę za nas zapłacić.
I dwie rzeczy nam o tym mówią. Ja zacznę może od tego dialogu, który Jezus przeprowadza, czy właściwie przesłuchania, które się dokonuje przed Sanhedrynem. Tam jest taki moment, kiedy Kajfasz, wiecie, z całym takim pietyzmem, namaszczeniem, majestatem zadaje Jezusowi pytanie: poprzysięgam cię na Boga żywego, powiedz nam, czy ty jesteś Mesjaszem, Synem Bożym. Kajfasz w tym uroczystym, jakkolwiek to brzmi, uroczystym pytaniu dodaje coś takiego, co jakby zmusi Jezusa do skazania siebie na śmierć, nie? Dlatego, żeby gdyby zapytał tylko o Mesjasza, gdyby Jezus się przyznał tylko do tego, że jest Mesjaszem, to tak naprawdę żaden wyrok by na nim nie ciążył, tak? Jasne, my wiążemy pojęcie Mesjasza stricte z Jezusem, natomiast Mesjasz, czyli osoba namaszczona, to było pojęcie bardzo szerokie, właściwie dotyczyło wielu przywódców, wielu jakichś takich postaci, które stawały na czele jakiegoś ruchu, jakiegoś, nie wiem, powstania, może jakichś rewolucjonistów. To było bardzo szerokie pojęcie i tak naprawdę, zobaczcie, Jezus unika tego pojęcia mesjaństwa. Ja nie chcę ruszać tematu, bo to jest temat naprawdę szeroki, nie? Ale no jakby macie świadomość, nie? Że nie ma w Ewangelii zbyt wielu takich miejsc, gdzie Jezus wprost mówi, że jest Mesjaszem, dlatego że to pojęcie naprawdę nabrało takiego znaczenia dość powszechnego i tak naprawdę można powiedzieć, że było wielu Mesjaszów. Więc gdyby Jezus powiedział, że jest Mesjaszem, to by nic nie znaczyło. Kajfasz dopytuje, czy ty jesteś Mesjaszem, Synem Bożym. No i tutaj już jest problem, dlatego że przyznanie się do synostwa Bożego no już jakby dawało pewne fundamenty do tego, żeby go oskarżyć o bluźnierstwo Jezusa, nie? Ale wiemy, że Jezus też się wybrania z takich sytuacji, tak? Mamy nawiązanie w Ewangelii, w wypowiedzi Jezusa, bodaj do 82 psalmu, kiedy Jezus mówi, powołując się na ten psalm, mówi: a czy nie jest napisane w waszym prawie, rzekłem, bogami jesteście, jesteście wszyscy synami Najwyższego, tak? Więc jakby na ten moment, na tym etapie sytuacja jest jeszcze do wybronienia. Ale przyjrzyjmy się, co odpowiada Jezus. Tak, ja nim jestem. Zobaczcie, gdyby tu wypowiedź Jezusa się skończyła, to znowu jest jeszcze do wybronienia. Ale Jezus kontynuuje, ale powiadam wam, odtąd ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy Wszechmocnego, po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego na obłokach niebieskich. Tutaj bardzo wyraźnie już wskazuje na swoje bóstwo. Jezus z pełną konsekwencją, z pełną świadomością buduje swoją wypowiedź w taki sposób, żeby powiedzieć prawdę bardzo wprost. Nie próbuje uciekać od tego, jaką cenę będzie musiał za to zapłacić.
Kochani, to jest bardzo, bardzo ważne, nie? Żebyśmy zobaczyli Jezusa, który naprawdę wie, co ma robić. Druga rzecz, samo wpisanie męki, śmierci, odkupienia, które się dokonuje przez wydarzenia paschalne, właśnie w świętowanie żydowskiej Paschy, też nam to bardzo wyraźnie pokazuje, tak? Żydzi przeżywali trzy święta pielgrzymkowe, Szawuot, Sukkot i właśnie Paschę. Wszystkie dotyczyły wyjścia z Egiptu w tej warstwie teologicznej, bo każde z tych świąt ma jeszcze taką warstwę rolniczą, ale to znowu dygresje, które na ten moment jakoś nie są potrzebne. Więc teologicznie one wszystkie dotyczyły wyjścia Izraelitów z niewoli egipskiej. Natomiast Jezus wybiera Paschę, dlatego że świętowanie Paschy też jakby głównym takim momentem rytualnym, celebracyjnym było spożywanie tak zwanego sederu. Seder dosłownie znaczy porządek. To chodzi o tę ucztę paschalną. W kontekście Ewangelii to oczywiście to jest to, co przeżywają Jezus z apostołami na ostatniej wieczerzy, swój seder paschalny. I teraz, no właśnie, to nie jest takie po prostu sobie jedzonko w miłym towarzystwie, nie? Jak my czasami, nie wiem, jakąś wigilię przeżywamy, czy śniadanko wielkanocne, tak? Czy czasami nam się zdarza w ogóle tak, jakby, no okej, no z racji świąt, ale tak naprawdę chodzi o miłe spotkanie, nie? Natomiast seder żydowski, właśnie ten porządek dotyczy tego, że ta uczta miała bardzo określony porządek, harmonogram, tak? I odpowiednie rzeczy jadano w odpowiednich ilościach, odpowiednie rzeczy pito w odpowiednich ilościach. Następowały pewne bardzo ułożone dialogi, łącznie z tą Hagadą, taką bardzo słynną, popularną, rozpoczynającą się od pytania, dlaczego ta noc jest inna niż wszystkie. Więc to wszystko ma swój porządek. I Jezus, zobaczcie, jakby swoje życie, swoje wcielenie, które poświęcił, przyszedł po to, żeby nas odkupić, do końca doprowadza według tego Bożego planu, nie? Nie ucieka przed tym, boi się, wiemy o tym, czytając opis jego modlitwy w Ogrójcu chociażby, tak? Boi się tego, ale konsekwentnie wypełnia ten plan, wypełnia tą Bożą wolę wobec siebie, jest mu podporządkowany, swojemu Ojcu. I teraz, no właśnie, jakby ten seder paschalny też nam to pokazuje, że jest wpisany w pewien Boży plan, w pewien Boży porządek, przed którym Jezus nie ucieka. Naprawdę to jest majstersztyk według mnie, tak? No, znaczy trudno podważać Boży plan, nie? Ale to, że właśnie Pan Bóg w ten sposób to zaplanował, że to odkupienie będzie w Paschę, że będzie w pewnym porządku, że Jezus konsekwentnie nie ucieka przed tym, to nam wszystko naprawdę bardzo mocno pokazuje, jak Boży plan jest dokładny i jak bardzo dokładny jest też wobec każdego z nas.
Że jeśli pójdziemy według tego Bożego planu, to nie ma tam takiej przestrzeni, w której Bóg powie: o kurczę, tego się nie spodziewałem, co tu teraz zrobić? Nie. Bóg ma doskonały plan na twoje życie. Wiemy z zasad kerygmatu, z praw życia duchowego, że to jest plan, który jest przesycony miłością do człowieka. To jest pierwsza rzecz, kochani, i myślę, że dobrze to zobaczyć, że Jezus naprawdę nas bardzo kocha i podporządkowuje się temu dziełu odkupienia, wybiera to dzieło odkupienia, poświęca swoje życie, bo chce dokonać tego, co zostało mu zlecone w misji. Niesamowite i dla mnie bardzo, bardzo mocne. Jest jeszcze jedna myśl, w sumie to dwie, ale jedna z nich teraz. To znaczy, jest kilka takich rzeczy, które tutaj jest bardzo uderzające. Na przykład w lekturze tej Ewangelii w tym roku, kiedy przygotowywałem się do naszego spotkania, bardzo poruszyły mnie słowa, które Jezus mówi do Piotra, Jakuba i Jana, kiedy zostaje już z nimi w tym ogrodzie oliwnym, tak? Mamy ten moment, kiedy Jezus ich zabiera, tą trójkę taką słynną, która już nieraz była z nim w jakimś takim szczególnym wybraniu, w szczególnych momentach, jak na górze Tabor, czy przy wskrzeszeniu córki Jaira. Zabiera ich i jakby znowu kawałek od nich odchodzi i się modli. Ale tam jest taki dialog, kiedy Jezus mówi: smutna jest moja dusza aż do śmierci, zostańcie tu i czuwajcie ze mną. To zdanie mnie porusza, dlatego, że wydaje mi się, że Jezus tutaj naprawdę otwiera serce przed nimi, tak? Jak odwołując się do poprzedniego wątku, On chce wypełnić wolę Boga, On chce zapłacić za nas cenę, ale bardzo się tego boi. I to, co za chwilę się będzie działo, cały ten młyn zewnętrzny, biczowanie, męka, ukrzyżowanie, śmierć i tak dalej, to jest straszne. Ale w tym zdaniu, które tutaj przed chwilą przeczytałem, widzę też, jak bardzo Jezus cierpi wewnętrznie, jak bardzo jest w tym wszystkim osamotniony, jak bardzo właśnie ten smutek, jakaś rozpacz, coś takiego niepokojącego w nim w środku jest. I tak jak mówimy o tym, że Jezus naprawdę przeżył każde nasze cierpienie, że jest pierwszy w każdym trudzie, który my przeżywamy, tak samo tutaj widzę, że ta męka Jezusa dotyczy też jego wnętrza, tego, co On przeżywa w swoim sercu, w swojej duszy, w swoich emocjach, tak? No i później, jak wynika z dalszego biegu Ewangelii, widzimy, że w tym smutku pozostaje absolutnie sam. Że nawet ci najbliżsi mu uczniowie, synowie Zebedeusza i Piotr zasypiają, zostawiają go samego. Chociaż obchód świąt paschalnych wymagał całonocnego czuwania.
Więc ta wewnętrzna strona cierpienia Jezusa jakoś wyjątkowo mnie porusza w tym roku i zwróciłem na nią też bardzo mocną uwagę, że to nie jest tak, że Jezus cierpi tylko od uderzeń bicza, jakieś tam znęcania się, bicia innych, tak, żołnierzy i tak dalej, jakiegoś wzgardzenia, czy wreszcie ukrzyżowania, ale też przeżywa wewnętrznie ogromną mękę. Zobaczcie, czy nie jest nam w tym bliski. Czy są pośród nas tacy ludzie, którzy właśnie może w tym wewnętrznym aspekcie szczególnie spotkają się z Jezusem w tym roku, w Jego męce. Dalej, no jeszcze w sumie dwie rzeczy mam takie, którym chciałem się z wami podzielić. O tym smutku, o tym wewnętrznym cierpieniu to jest dla mnie jakaś nowość w tym roku, w sensie Ewangelia mnie bardzo poruszyła, ale jest też taki fragment, który za każdym razem, jak czytam tę Ewangelię, to mnie bardzo, bardzo dotyka. I mianowicie jest to moment, kiedy Jezus już stoi przed Piłatem i tam ta tłuszcza, ten tłum zgromadzony na tym sądzie piłatowym krzyczy także ukrzyżuj go, że chcemy Barabasza i tak dalej. Natomiast ostatecznie, kiedy Piłat się przyznaje, że nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego, to ci ludzie tam zgromadzeni krzyczą: krew jego na nas i na dzieci nasze. Straszne słowa. Dlatego, że ci ludzie są w jakimś ferworze, w jakimś zaślepieniu swojej nienawiści tak bardzo, że wypowiadają bluźnierstwo nie tylko w stosunku do swojego życia, przekleństwo nie tylko w stosunku do siebie samych, ale też do swoich dzieci, do swoich pokoleń, nie? Kochani, dla mnie to jest ogromna przestroga, żebyśmy uciekali przed taką pasją nienawiści, przed takim zafiksowaniem w jakiejś złości, bo czasami jakby w takim, no właśnie, nazwałem to ferworem, może nie najlepsze słowo, ale niech będzie, w takim ferworze nienawiści możemy powiedzieć rzeczy głupie, straszne i mające okropne konsekwencje. Nie tylko dla nas, ale też dla ludzi wokół nas. Myślę, że to jest taka przestroga, uważaj, bądź czujny, wyhamuj w odpowiednim momencie, żeby twoja złość, gniew nie doprowadziły cię do naprawdę strasznych rzeczy. I ostatnia kwestia, również taka trochę nowa, ale posłuchajcie. O Judaszu. Początek Ewangelii nam mówi tak. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. To jest w momencie, kiedy już tam dogadał się z Sanhedrynem, dostał swoją kasę, no i szukał możliwości zdrady Jezusa. Dla mnie to jest takie pytanie refleksji, rachunku sumienia, zastanowienia się nad tym, Do czego ja szukam sposobności? Nie? Bo czasami są takie rzeczy, takie nasze myśli, jakieś wewnętrzne rozterki, które nie są grzechem, może nawet jeszcze nie są pokusą, ale mogą nas do czegoś doprowadzić, tak? Jakby szukamy, chcemy czegoś, do czegoś dążymy, układamy naszą rzeczywistość, plan, jakieś wytłumaczenie, szukamy argumentów, alibi do tego, w jakiś sposób budujemy taką podstawę do tego, żeby później wejść w pokusę i w grzech, nie? I to jest taka gradacja postępująca w ogóle w przypadku działania złego ducha, tak? To ją widać w klasycznym przykładzie oczywiście Dawida, który tam od lenistwa poprzez pożądliwość wchodzi wreszcie w rolę mordercy. Ale tych przykładów moglibyśmy tutaj pewnie znaleźć więcej, jeśli chodzi o Pismo Święte. Natomiast zło nigdy nie atakuje, wiecie, takim dużym łupnięciem, nie? To zawsze jest najpierw właśnie jakaś taka myśl, jakieś takie coś drobnego, tak, co wydaje się absolutnie błahe, absolutnie niezłe, może nawet dobre. I to też jest, myślę, takie pytanie, które pokazuje: zbadaj twoje serce, zobacz, do czego szukasz sposobności, do czego budujesz fundament, nie? Jaki grunt przygotowujesz? Czy to jest grunt do tego, żeby zdradzić Jezusa? Czy może w drugą stronę, nie? Bo mamy też takie bardzo ładne zdanie w Ewangelii. Pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną. Miałem sprawdzić źródło, nie sprawdziłem, wpiszcie sobie w Google. Pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, czyli szukaj sposobności do tego, żeby przyprowadzić drugiego do Jezusa, żeby przyprowadzić do Boga, nie? No to też może być w ten sposób, tak? Tymi drobnymi kroczkami możesz budować takie relacje, możesz budować taką przestrzeń, w której ktoś odkryje Boga. Więc takie pytanie do refleksji właśnie, nie? W którą stronę moje serce dąży? Czy szukam jakiegoś sposobu, żeby się wywinąć spod Bożych przykazań, spod Bożego planu? Czy szukam sposobności do tego, żeby tę moją relację z Bogiem pogłębiać i żeby przyprowadzać do Niego innych? Takie pytanie. Kochani, może to jest po prostu garść zebranych różnych myśli z dzisiejszej Ewangelii. Próbowałem znaleźć jakiś klucz, którym mógłbym połączyć te moje doświadczenia z tą Ewangelią, ze Słowem. Nie znalazłem, ale może dzięki temu trafi to do różnych osób i ktoś odnajdzie się w jednej, ktoś w drugiej refleksji. Zobaczymy. Zobaczymy. Tak do mnie to słowo mówi, pokazuje mi te różne przestrzenie. Myślę, że warto się nad nimi zastanowić, pochylić. Mam nadzieję, że was ta Ewangelia nie znuży i też będąc z tym słowem sam na sam, odkryjecie swoje własne doświadczenia i to, co Pan Bóg do was mówi osobiście. Mam taką nadzieję. No i w przyszłym tygodniu spotkamy się już, daj Panie Boże, na radosnym świętowaniu Paschy. Shalom Alechem.